Yo, hej, witajcie, jestem Frek, a dzisiaj ze Spocusiem za kamerą będziemy nagrywać nietypową serię rzeczy i napiszcie w ogóle w komentarzach, czy wam się to podoba. Zbudowałem z babcią taki oto strumyk. I dzisiaj pokażę wam, czy konstrukcja jest dobra, czy zła.
Tylko teraz ty przynosisz wodę, bo mi już mnie są oklapane.
W ogóle z Kapim jeszcze już dzisiaj to testowaliśmy,
Przed chwilą.
bo to jest bardzo fajna według mnie seria. Napiszcie też, czy według was, ale lecimy z tym wiadrem. Więc kurde, to jest dużo ciężkie, więc
Pomóc. No a, a, a wydaje się jak ja. Czekaj, jeszcze ja. Widzowie. Wiadro. <laughs>
wywaliłem się tutaj. Więc widzowie, trzy, dwa, jeden, start. Widzowie, w ogóle nie zapomnijcie zostawić pod tym kanale
Suba i łapka.
w górę. Jak wbijecie pod moim shortem psem Kacpra, takim brązowym, jakby takim jasnym, jakim, jak to, jasnym rudym połączony z żółtym.
Leci. Rudym, powiedzmy. Kamerę <laughs> karmelowym.
Tam jest szesnaście lub siedemnaście teraz lajków. Jak, jak tam będzie trzydzieści, wbijam dwudziestą piątą rangę. Na zadymiarzu, którego mi wybierzecie w komentarzach.
A nie dwudziestą piątą raczej.
No dwudziestą piątą.
Ja trzydziestą miałem.
No, jak wbijecie pod niego odcinkiem, pod shortem, jak to mówił. I nie na Clancy.
Ja na Franku, bo ja już na Franku.
Na zadymiarzu, na którym mi wybierzecie, mordy. Więc
Ja na Franku zrobię...
patrzcie.
Tylko teraz zrobimy tak, że ja wbiję sobie dwudziestą około siódmą lub ósmą, bo ja mam dwudziestą trzecią na Franku.
Teraz jak widzieliście, oto ten pomost. To pokażę wam.
On tak leci.
Tak leci.
Jeszcze spływa.
I widzowie, otóż, jak słyszeliście, będę wbijał na zadymiarzu, którym mi wybierzecie. Czyli może być to Janet, na której mam <laughs> najwię- najmniej pucharków.
Tik! O! Tik! Tik!
Nie, ti, nie ma zadymiarzy, którzy są słabi. No bo patrz, na kurde mi wybiorą wbić na Hanku.
Franek! Franek, ty nie wchódź tak cały czas do mnie, bo ja to... Na...
Więc widzowie, patrzcie. Otóż wzięliście, że nagrałem z Kapim film o wędkarstwie. A
Ja pierdzielę, bym wpadł do wody.
o wędkarstwie.
Nie ma bardzo, jest bardzo mało wyświetleń.
Ile? Zero.
Nie wiem.
<laughs>
Piszę no wyświetlenia. Nie, wyś nie ma wyświetleń. Więc widzowie, pamiętajcie, żeby zostawić pod tym,
Odcinkiem.
pod tym odcinkiem tak, czekajcie, pięć, trzy łapki, trzy,
Ej, patrzcie to, widzowie. Pieski małe dwa.
e, trzy łapki, to e, wtedy nagram kolejny film z Kapim, ale jak robimy i to będzie na przykład tak, pierwsza seria, będziemy tu robić, tu zjazd, tu kolejna forteca, zjazd na połączenie dróg, więc
<laughs> Mam pomysł. Może po tym filmie, pod moim najnowszym filmikiem, jak wrzucę jakiś, niech wbiją, nie wiem, tam z trzydzieści, może z mniej, z, z pięć tych łapek, żeby nie było, bo ja chcę. Chyba zaskroniec albo ryba. Wiem, że zdechłą rybę wczoraj, dzisiaj taką malutką. I, i będziemy robili y, magiczny odcinek.
tak magiczny odcinek, jak zostawicie pod tym odcinkiem ile?
A pod moim będą hulajnogi i wędkarskie rzeczy. I rowery.
I więc właśnie na moim koncie wrzucimy magiczne rzeczy.
Deski. Na moim też.
Więc widzowie,
Na moim też nie patrz to, bo ja cię ledwo mieszczę w kadrze.
otóż jak widzieliście, pokazywałem wam tą rzecz, ale jeszcze wam czegoś nie pokazałem. To jest ukryte, nie można o tym nikomu mówić. Jak widzicie, za mną jest takie drzewo z huśtawką na kole.
A kiedyś miało tam być domek na drzewie. Ale mój tata już nie chciał wchodzić tam.
Widzowie, patrzcie. Otóż, jak się do czego, tego czegoś włazi, bo to jest bardzo skomplikowane.
Tylko Franek się boi z, ten, z tej huśtawki wchodzić.
Patrzcie, trzy, trzy.
Ej, napiszcie, kogo to jest y, y, drzewo, czym... Bo Franek mówi, że to jest jego teren.
Jak mój?
No bo twój teren to się już chyba kończy, bo to jest moja huśtawka, nie? A twój teren się już kończy tutaj. Około.
No tak.
Nie. On leci tak krzywo, że on leci tu.
Nie patrz, to jest wspólne drzewo, bo gałęzi są jeszcze na moim połowie.
No tak.
No więc wspólne drzewo mamy.
A huśtawkę to szkoda, że mój tata nie chciał już wejść, bo to tak tu już nam jakby wchodzić. Są takie te, już do wejścia, na górę.
No.
A to mój tata robił i chciał zrobić, o, nawet tam widać, domek na drzewie.
Domek na drzewie, ale by musiało być jakieś lepsze wejście z linami. Jakimś, bo to by było hardkorowe, jakby ktoś spadł.
No. A, a, a!
Więc powinna tu być wasza trampolina.
No.
I z góry skakać.
Mój wuja kiedyś się tu kręcił na tym i skoczył tu. I Franek tak właśnie schodzi.
Widzowie, patrzcie, ja najczęściej jak się bujam, to włażę tak.
Ja już nie chcę wchodzić i Franka bujać, bo ostatnio już do szyczki skoczyłem. A my pójdźmy sobie na pomost.
Widzowie, patrzcie.
Jeju.
Zostawiajcie lajka i suba, ja teraz tu skaczę na szyszki.
No.
Trzy, dwa, jeden. I ostatnie słowo mówię.
Zero.
Hop.
Ała.
To my idziemy.
Widzowie, widzieliście trochę naszych działek, więc
A my jeszcze tu.
zostawicie trzy łapki. Pod tym odcinkiem nagrywam z Kapim, więc trzymajcie się! Cześć!